Siemeczkę, jestem Mastala. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moje stanowisko, jak na razie wygląda. Jak robię, mam na razie parę animacji już na kanale, trzy chyba. Tak, trzy. Jedna salto, druga też salto, takie lepsze. Pierwsza animacja to było salto, po prostu wiecie, salto z cięciami po prostu w normalnej kamerze, a teraz robię, jakby nagrywam animacje stop, znaczy klatkowe, poklatkowe, czyli jest, robię zdjęcia, potem to jakby układam w jeden film, mogę zrobić, na przykład mam tam opcję jedna klatka na sekundę, czyli jedna klatka na sekundę, trzy klatki na sekundę, czyli trzy zdjęcia na sekundę i 4 i 5 sekund, 5 klatek na sekundę. Tak jakoś działa. I ogólnie tu jest moje biurko, tu jest syf wielki. To położę gdzieś na bok. Tu brat tam gra w Brawl Starsa. Mam jeszcze jakby w kuchni taki białą ścianę, którą można było fajnie bardzo wykorzystać. Taką, że niby jest nic za tobą nie ma, jak jakiś mebli. Ścisz, Wojtek. I mam jeszcze światło, używam tego światła właśnie tam po prawej stronie, o tam, tego nie, bo wtedy cień leci tam. Ja wolę, jak cień pada tam, bo w jednej animacji zrobiłem taki błąd, że jak miałem rurkę, chwila, o, jest rurka, to jej cień padał na tamtą stronę i było tą rurkę widać, że ten ludzik jest przymocowany do rurki. To jakoś kombinowałem tam w ustawieniach, próbowałem to jakoś zedytować, kontrast wziąć, nie wiem, jakoś światło przyciemnić, ale się nie dało, więc po prostu tak ścisz to. Tak zostawiłem, a jakby było po tej stronie, to by cień, zobaczcie. Na przykład nie, wezmę moje typowe te, moje pierwsze ustawienia. Mam, patrzcie. Daję tą rurkę, gdzie mogę robić salto. I zobaczcie, jej cień pada tylko tak. Poczekajcie, wezmę swojego ludzika. I ogólnie, żeby te ludziki przymocować tak, żeby one były w powietrzu, to używam Hekleju, on jest bardzo dobry, tylko trzeba bardzo dużo jakby kombinować z nim. Ja tak już się nauczyłem, że umiem to od razu przyczepić, że bierzemy sobie na przykład, bierzemy sobie taką kulkę i żeby ta deskorolka stała, nagrałem przed chwilą animację na skateparku, to jakby przyklejam po prostu tak do tej deskorolki. Przyczepiam deskorolkę byle gdzie, jakoś tak, no i mam. No i stoi deskorolka. I nie zależy mi na tym, żeby tą plastelinę jakoś nie było jej widać, bo to i tak każdy się dowie, że o, tam była na pewno plastelina, bo tak się nie da. Więc po prostu nie wiem, wezmę sobie jakiś inny kawałek, bardziej klejący. Hop.
I zobaczcie, jak ta postać, jak normalnie cień, chwila, już wam pokazuję, tylko wszystko mi się tutaj lepi. Jak cień pada tak, to tylko tu jest to widoczne, a oni się bardziej, przy tym ludzik to zasłoni. To ja to tak bardziej jakby, kurde. Zaraz będę zresztą. Pokażę wam jeszcze, teraz włączę te światło po prawej, a włączę te po lewej. I zobaczcie, teraz cień pada tutaj, a to widzicie, widać tak, a jeszcze jak postawię ludzika, to będzie widać, że ten ludzik jest jakoś dziwnie przy rurce, więc już wam to pokazuję. Bierzemy sobie taką rurkę, na to nakładamy ten hey clay, chwila. Bo jakoś muszę patrzeć też w kamerę, żeby mi się nic nie wyłączyło. Nakładam hey clay i z której strony to przymocowuję. Powiedzmy, że przymocuję, nie, na odwrót. Na odwrót to przymocuję. Trzeba tak dać tam mocniej, więc chwila. Dobra, przymocowałem i zobaczcie, postawię to po prostu tak. I widzicie? Jest cień tego ludzika. Tak? Też jest cień tego ludzika. Spróbuję, o, widzicie? Jest ten cień tej pałki tutaj, tego ludzika. To właśnie dlatego wolę mieć tamto światło. To światło też lepiej wygląda po lewej, ale po prawej bardziej takiego jest, wiecie, nie daje takiego za dużego cienia, jest, a światło nie może być też za duże, bo jak będziecie mieli za duże, już włączę dwa, poczekajcie, idę włączyć dwa. Jak będzie za duże, to będzie cień z dwóch stron. To zobaczcie, na przykład jak chcę, nie wiem, cień z dwóch stron też jest dobry do jakiejś, jak chcesz mieć, nie wiem, że jest ciemno jakoś, nie wiem. Zobaczcie, po prostu biorę tą pałkę, jeszcze raz muszę go przylepić, tego ludzika. Nalepiam, już po prostu byle jak to wczepię. O nie, pękł mi ten ludzik w kawałku, ale dobra. I normalnie światło, cień, zobaczcie, jak będzie padał cień. On... Nie. Chwila, jest jakiś błąd. Czemu nie pada cień w ogóle? A, no widzicie. Tutaj już pada cień. I tego wszystkiego pada cień. Tych wszystkich kółeczek pada cień w tamtą stronę i w tamtą stronę. Więc to jest trochę wkurzające. Na to nie zwracajcie uwagi, bo to jest czekolada. No i tak to wygląda. Normalnie jeszcze pokażę wam, co teraz robię. Nagrywam teraz odcinek, jak właśnie to wszystko sprzątam, bo jest tutaj wielki syf.
Jak robię te animacje, to robię właśnie sobie jakoś, nie wiem, na początek robię plan, jak to będzie działać, czyli nie wiem, robię sobie, biorę sobie deskorolkę, nie wiem, jadę sobie o tak, to leci tak, jakoś tak, jakoś tak, i żeby sprawdzam sobie na początku, czy wszystkie elementy są dobrze, czy jak na przykład, wiecie, po klatkach nie da się zrobić tak, że nie da się usunąć chyba, nie wiem, ale ja nie umiem usuwać jednego elementa, tylko po prostu będę musiał wszystko od nowa, wiecie, robić zdjęcie za zdjęciem i zdjęcie i zdjęcie, że zobaczcie, jest, robisz pierwsze zdjęcie, musisz drugie zdjęcie, trzecie zdjęcie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, 11, 12, 13, 14 i tak w kółko. Więc sobie sprawdzam, czy to się jakoś nie załamie. Sobie po prostu zobaczcie, normalnie jak to połowę, to to latuje. A dobrze, że sprawdzałem, bo jak patrzcie, trzeba lekko wepchnąć i to już jest między tym. Potem jak tutaj ta rurka jest za mała, to zrobiłem tak, że on stanął, znowu leciał. Tutaj jakoś tak i przymocowałem, znaczy próbuję to przymocowywać tak, żeby za bardzo nie było widać, że jest plastelina, ale jak już się tak nie da, to tak nie robię, żeby ta deskorolka tak stała. Jeszcze chciałem zrobić, zobaczcie jak, że niby ten ludzik skacze i go przymocować właśnie tą techniką, tym hejklejem. To się obraca, bym zrobił stop klatka, chyba jeszcze takie nitki i takie przezroczyste klocki, którymi się bierze elementy. To niby tak jakoś się obraca, a on na to spada i wiecie. To by było fajne, ale już nie chciałem tego robić, bo trochę mi się nudziło, więc co? To tyle, jak chcecie więcej takich poradników i trochę omawiania tego, dajcie suba, łapkę w górę i co? Nara!